Witaj. Witam Cię w dzisiejszej medytacji. Chcąc żyć w zgodzie z prawdą, w naszej dzisiejszej medytacji skupimy się na znalezieniu prawdy, miłości i piękna w nas samych. Tak, abyśmy mogli kreować to wszystko w otaczającym nas świecie. Znajdź ciche miejsce. Usiądź. Zamknij oczy. Zaczynamy. U wielu z nas zdarza się, że mamy tendencję do komplikowania sobie życia na naprawdę wiele sposobów. Wydaje nam się, że musimy mieć jakiś tytuł zawodowy, pozycję społeczną, musimy jeździć właśnie takim samochodem, mieszkać w określonym miejscu, aby naprawdę czuć się szczęśliwym i spełnionym w swoim życiu. I choć wszystkie te rzeczy są oczywiście wspaniałe, to nie są one źródłem naszego szczęścia. Tak wielu ludzi szuka szczęścia, nie wiedząc, że odkrycie szczęścia jest naprawdę proste. Co ciekawe, wcale nie musimy za nie płacić. Wystarczy świadomość, że każdy ma je w sobie. Wystarczy, że każdego dnia przyjrzymy się trochę bliżej sobie. Tak po prostu. Taka obserwacja może być pierwszym narzędziem pomagającym odnaleźć szczęście. Wystarczy dostrzec cud naszego istnienia oraz to, co jest wokół nas. Samo zauważenie piękna liści spadających z drzew w słoneczny jesienny dzień, czy też pięknego zachodu słońca, bądź odczucie zapachu morza, gór lub łąk. Szczęście tkwi w prostych rzeczach. Gdy otworzymy oczy na codzienne cuda życia, wówczas uświadomimy je sobie. Zauważymy, że już sama w sobie egzystencja tu na ziemi jest cudem. Kiedy zaczynamy dostrzegać, jak naprawdę magiczne jest życie, to już pozwala odczuwać szczęście.
Zauważ, że wszyscy wokół, którzy żyją podobnie, pomimo różnic religijnych, politycznych i wielu innych, tak naprawdę nie wpływa to na postrzegany świat wokół nas. A jeśli w końcu naprawdę zdamy sobie sprawę z tego, że wszyscy jesteśmy oddychającymi, myślącymi, rozmawiającymi, czującymi i kochającymi istotami ludzkimi, wszyscy zdamy sobie sprawę, że jesteśmy tacy sami. Wszyscy jesteśmy tu razem i wszyscy jesteśmy jednym. Wszyscy chcemy być szczęśliwi, zdrowi i kochani. Zaakceptowanie tego jest jednym ze sposobów na pomoc w trochę lepszym zrozumieniu siebie nawzajem. To pozwala również zrozumieć, że wszyscy na swój sposób walczymy o to, by być kochanymi i słyszanymi w taki czy inny sposób. I że wszyscy chcemy znaleźć szczęście bez względu na to, czym jest to szczęście dla nas. Za egoizmem czy walką o władzę tak naprawdę w głębi stoi to samo. Wcześniej czy później przekonamy się, że jedyną drogą do autentycznego i prawdziwego życia jest otwarcie się i skierowanie swojego umysłu z akceptacją na wszystkie aspekty życia. A teraz zacznijmy już naszą właściwą medytację. Rozpocznij od wygodnego usadowienia się na macie, w łóżku lub na podłodze. Zamknij oczy. Połóż ręce na kolanach i zacznij zwracać uwagę na oddech. Powoli wdychaj i wydychaj powietrze. Rozluźnij twarz, czoło. Pozwól, niech twoje oczy staną się ciężkie. Po prostu pozwól, aby całe napięcie uwolniło się z twarzy, następnie z ramion i z całego ciała.
Uczucie uziemienia i uspokojenia niech będzie teraz z tobą. Wdychaj i wydychaj, puszczając wszystko to, co nie jest ci już potrzebne. Poczuj delikatny chłód powietrza, gdy wdychasz, i ciepło powietrza, które wydychasz. Porzuć wszelkie myśli, by pojednać się z wszystkimi. Po prostu bądź teraz tylko ze sobą. Wdychaj i wydychaj powietrze i zauważ, jak się czujesz. Jak się czujesz w tej chwili. Zwróć szczególną uwagę, czy czujesz jeszcze jakieś napięcie w ciele i z każdym wydechem pozwól jemu odejść. Teraz pozwól już wprowadzić dzisiejszą mantrę. Powtarzaj ją w swoim umyśle. To pozwoli ci powrócić do chwili obecnej. Widzę piękno. Szukam prawdy. Jestem jednością ze wszystkim. Widzę piękno. Szukam prawdy. Jestem jednością ze wszystkim. Widzę piękno. Szukam prawdy. Jestem jednością ze wszystkim. I teraz cicho w Twoim umyśle. Jeśli Twój umysł zacznie błądzić gdzieś indziej, powtórz w myślach. Widzę piękno. Szukam prawdy. Jestem jednością ze wszystkim. Jak usłyszysz delikatny dźwięk dzwonka, będziesz wiedzieć, że czas uwolnić mantrę. Gdy usłyszysz drugi dzwonek, to będzie czas, by powrócić.
Teraz pozostań w ciszy i pozwól, aby twoja mantra rozeszła się wszędzie dookoła. Widzę piękno. Szukam prawdy. Jestem jednością ze wszystkim.
Teraz powoli zacznij pogłębiać oddech, wdech i wydech. Nie spiesz się. Możesz siedzieć w bezruchu tak długo, jak tylko zechcesz. Lub, jeśli jesteś gotów, możesz otworzyć oczy. Przez cały dzisiejszy dzień staraj się być obecnym. Zauważ piękno wokół siebie, te wszystkie małe rzeczy. Bądź wdzięczny za każdy oddech, za każdą chwilę, w której jesteś, tę, którą masz w tym pięknym świecie. Wybieraj tak, by zobaczyć piękno istnienia. Pozwól sobie kierować się ku prawdzie i mądrości wszechświata. Dziel się miłością i życzliwością ze wszystkimi wokół. Uśmiechaj się. Otwórz swoje serce i umysł na wszystkie przejawy życia i wiedz, że gdy zaczniesz się zmieniać, zmieni się też sposób, w jaki patrzysz i zaczniesz coś innego dostrzegać. Kiedy zaczniesz zmieniać sposób patrzenia na rzeczy, na które patrzysz, one zmienią się w miłość i światło.